Dziś mistrzowską koronę zakładamy. Medale na szyjach się złocą. Złoty puchar z Lublina chłopaki nam wiozą. Oto arenę święto dziś czeka. Kibiców na stadionie cała rzesza. Piąta gwiazdka nad parkingiem się mieni. W herbie pozostanie na wieki. Apator to ja, Apator to ty, Apator to my. Mistrz, mistrz, mistrz. Żółty błękit oraz biel, zwycięskie barwy nasze, w sercach walecznych na zawsze zachowane. Apator to ja, Apator to ty, Apator to my. Mistrz, mistrz, mistrz. Żółty błękit oraz biel, zwycięskie barwy nasze, w sercach walecznych na zawsze zachowane. Apator to ja, Apator to ty, Apator to my. Mistrz, mistrz, mistrz. Żużel w sercach nosimy, w żyłach metanol nam płynie. Krzyżacka twierdza nigdy nie zaginie. Żółty jak złoto, błękitny jak niebo, biały jak anioł. To ruska nasza duma. Apator to ja, Apator to ty, Apator to my. Mistrz, mistrz, mistrz. Piotrek drużynę przygotował, do boju solidnie zmotywował. Robert, Emil, Patryk, Mikkel, potężna nasza szarża. Janem, Antoś, Mikołaj, Krzysiek, najmłodsza nasza gwardia. Apator to ja, Apator to ty, Apator to my. Mistrz, mistrz, mistrz. Drużynowy mistrz Polski 2025.
Drużynowy mistrz Polski 2025.